Siemaneczko! Z tej strony Magda Games. Dzisiaj pokażę Wam moją rodzinę w Toca Boca i odbierzemy sobie prezent. Za kilka odcinków albo za kilka dni będzie odcinek z historyjką z Toca Boca. A więc musicie zasubskrybować razem z dzwoneczkiem i dać łapki w górę. A więc zaczynamy. Mamo! Co tam? Mogę ja teraz odebrać prezent? We dwójkę możecie odebrać. Okej. I co tu będzie? Balony. O, super. Ale teraz do czego nam te balony? Może do urodzin? A, okej. To ja je tu położę. Tam była fajna deska. Biorę to wszystko. Okej, a my już idziemy. Okej. Ale fajne. O, jeszcze jest woda. Ale to będzie moje w takim razie. A więc to na tyle. Taki krótki odcineczek, ale następnym razem będzie długi. Zasubskrybujcie kanał! Tak, zasubskrybujcie. Dobrze, więc my się widzimy jutro albo pojutrze. Pa!